Cześć, chcielibyśmy Was zaprosić na konferencję Internet Standard 2K13.
Święto branży polskiego internetu.
Tegoroczna edycja niesie zupełnie nową formułę programową, która z powodzeniem zastąpi nudne panele i prelekcje.
Podczas czterech potężnych multimedialnych debat
E-commerce, mobile, social media oraz reklama w internecie.
będziecie mieli okazję śledzić starcie opinii weteranów branży, którzy nie boją się mieć własnego zdania.
Debaty będą emocjonujące, będą kontrowersyjne, a na pewno bardzo merytoryczne.
Czy nakłady na promocję w internecie zwracają się? Czy da się realnie zmierzyć efekty kampanii w social mediach?
Jak konwertować ruch na stronie w autentyczną sprzedaż?
Dowiecie się, kto tak naprawdę potrzebuje strony w wersji mobilnej bądź własnej aplikacji.
Podczas drugiej części konferencji
Czyli uroczystej gali wieczornej, na którą już teraz zapraszamy z osobą towarzyszącą,
zobaczycie występ fenomenalnego kabaretu Limo.
a także poznacie człowieka oraz firmę roku polskiego internetu.
Imprezę poprowadzi Tomasz Kammel.
Widzimy się już 26 czerwca w warszawskim Teatrze Kapitol.
Gwarantujemy, będzie się działo.
Zapraszamy i do zobaczenia.
Impreza do białego rana.